Jesteśmy po powtórce materiału z poniedziałku, więc teraz możemy przejść do lekcji dzisiejszej. Dzisiaj przed nami bardzo trudne zadanie. Będziemy poznawać spółgłoskę miękką ś. Wiecie, jak ona wygląda? Przekonajmy się. Otwórzcie podręcznik do języka polskiego na stronie 60. Gdy będziecie gotowi, zabieramy się do pracy. Spójrzmy najpierw na obrazek. Poszukajmy świnki. Czy wszystkim udało się znaleźć świnkę? No to teraz znajdźmy gęś. Widzimy gęś? A gdzie się schował struś? Widzicie strusia? No to jeszcze jedna zagadka. Gdzie ukrył się ślimak? Musimy go dobrze poszukać. Widzicie go? Bo ja tak. Wszystkie te wyrazy mają w sobie głoskę si. Jak zapisać jakąś spółgłoskę miękką si? Spójrzcie na lewy górny róg podręcznika. Czy coś Wam to przypomina? Tak, dokładnie. Litera S, tylko z jakąś śmieszną kreseczką. Tak właśnie zapisujemy spółgłoskę miękką si. Zobaczcie, że kreseczka nie jest prosto, tylko tak jak w przypadku U zamkniętego jest pochylona. Nie będziecie mieć problemu z zapisem tej litery, ponieważ doskonale już umiecie pisać literkę S. Jakie zwierzątko ukryło się pod literką si? Tak, jest to ślimak. Podzielmy teraz wyraz ślimak na sylaby. Najpierw wy, kochani. Super. Ślimak. Policzmy teraz, ile wyraz ślimak ma liter. Najpierw wy. Tak, jest tutaj 6 liter. A ile głosek?
Też 6. Si, li, i, m, a, k. Ma tyle samo głosek, co liter. Spróbujemy teraz przeczytać wyrazy, które są pod wyrazem ślimak. Najpierw wy, kochani, spróbujcie, a za chwilę poćwiczymy razem. Pierwszy wyraz. Gęś. Udało wam się odczytać? Coś. Myśli. Jaśmina. Jaśmina jest to imię, imię kobiece. Środek. Głośno. Struś. Jeżeli macie jeszcze problemy z odczytaniem tych wyrazów, potrenujcie chwilkę, a za chwilę kolejne zadanie. Posłuchajcie teraz pierwszej części czytanki. Na wiejskim podwórku od rana panuje wielki ruch. Kury gdaczą na cały głos. Kogut głośno pieje. Prosię tapla się w błotku. Kobyła Jaśmina skubie siano. Struś skubie pióra z ogona. Osioł się uparł i stoi na drodze do stajni. Gęś gęgula nastroszyła pióra. Coś tu się zaraz wydarzy, myśli ślimak i chowa się na wszelki wypadek do skorupy. Jutro poznamy dalszą część tej historii. A teraz proszę Was, żeby każdy głośno przeczytał tą część czytanki. Przeczytane? Super! Pamiętajcie, żeby zawsze czytać te czytanki, które wspólnie omawiamy w podręczniku. Waszym najważniejszym zadaniem w pierwszej klasie jest nauczyć się pisać i czytać właśnie. A teraz poszukajcie wszystkich wyrazów z naszą spółgłoską miękką si, które ukryły się w tej części tekstu. Jeżeli ktoś zapomni, jak wygląda si, niech popatrzy w lewy górny róg. No to do roboty! Ciekawe, kto odnajdzie wszystkie wyrazy.
No, ciekawe, ile wyrazów udało Wam się odnaleźć? Mnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wyszukałam 7 wyrazów. Głośno, Jaśmina, struś, gęś, coś, myśli, ślimak. Jeżeli nie udało Wam się znaleźć wszystkich, przesuńcie film i postarajcie się znaleźć wszystkie 7 wyrazów w tekście. Gdy skończycie, chwila przerwy i zaraz przenosimy się do ćwiczeń.